W poprzednim odcinku totalnej porażki w trasie. Grecja, cóż, została zrujnowana, zanim tam dotarliśmy. To tam przekonaliśmy się, że Alejandro nie jest doskonały. Chyba że doskonale niestarny. A Tyler wygadał się na temat pocałunku Duncana i Gwen. Wnioski? Bombowe! <laughs> Nie wiedziałem, że Cody ma taki zabójczy prawy prosty. Ostatecznie zwyciężyły Amazonki. Ale nikt nie wyleciał, więc wszyscy jeszcze jakiś czas będą się kisić we własnym sosie. Kogo w tym tygodniu wykopiemy z orbity? Oj, będzie się działo! Oglądajcie totalną porażkę w trasie!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka w trasie.
Podły Duncan. Podła Gwen. Zdrajcy.
Kołyska spadnie i rozpadnie się Gwen! Gwen i Duncan? Też. Ale odbicie chłopaka jest złe. Już po niej.
Jaki cudowny mamy dzionek. Cóż to za smakowity zapach? A, już wiem. To napięcie! I nie ma żadnego związku ze mną. W życiu nie czułam się tak bezpiecznie. Dzięki, Gwen.
Gwen zaczyna się pogrążać. Jak ja mogłam zaufać tej stroniącej od słońca podstępnej gotce? Ale z Duncanem zerwałam na moich warunkach. To było bardzo budujące. <laughs> Ty głupi, kłamliwy, nieczuły, zdradziecki wstręcie!
Ej, przepraszam.
Przynajmniej zachowałam godność.
Mówię wam, ten koleś to palant przez duże P. Ja nie skrzywdziłem Lindsay tak jak on Courtney. Zasłużył na dwa kopniaki w...
<clears throat> Możemy porozmawiać szczerze? No wiesz, jak atleta z atletą.
Co jest z twoim medalem?
A, zjadłem czekoladę, delicję. Potem wsypałem orzeszki, zjadłem je, wsypałem kulki ze styropianu, zjadłem i jak je zwróciłem, już niczego nie wsypałem. <laughs> Ale dajmy temu spokój. Ja widzę to tak. Duncan jest podwójnym medalistą w Olimpiadzie Lasek Totalnej Porażki.
To jest Olimpiada Lasek?
Duncan to jedyny facet w tym programie, który zaliczył dwie panny.
Courtney i Gwen. Koleś ma w sobie coś.
Problem. Duncan to groźny przeciwnik. Rozwiązanie? Courtney jest podatna na wpływy. Wykluczy Amazonki z rywalizacji, a Duncan utonie razem z nią. Muszę nią tylko pokierować.
Ha, może trzeba by przejąć stery? Potencjalne ofiary katastrofy! Proszę zachować spokój. Nasz autopilot testuje sprzęt. Jeśli mi nie wierzycie, możecie spożyć swój ostatni posiłek.
Jak ja mam się tym najeść? Umrę głodny! <laughs>
Jakoś strasznie blado dzisiaj wyglądasz.
Przejęłabym się, gdyby nie mówił mi tego cyklop.
To niewiarygodne. Przepraszam, czuję się dotknięty w twoim imieniu. Może powinnaś się na nim jakoś odegrać? Ciekawe, jakby się czuł, gdybyś ty kogoś podrywała.
O rany!
Duncan wtopi jak nic. Wszystko sobie przemyślałam. Ponieważ Duncan się wścieka, wychodzi na zazdrośnika. Gwen doprowadza to do szału, ale mnie pasuje i wygrywam. Nie mogło być lepiej.
Muszę dbać o to piękne ciało!
Tyler jest całkiem milutki.
O nie!
<laughs> Jej, jakiś ty wysportowany i silny, Tyler.
Biorę ciemność na świadka, to nie ja!
3, 2, 1 i budzisz się!
Już wylądowaliśmy? Ha, pozbyłem się lęku przed lataniem.
No to wiszę ci 5 dolców.
Mój wujek jest hipnotyzerem. Wpływanie na ludzi mam we krwi. To nie była jedyna hipnotyczna sugestia, jaką dałem Owenowi. <laughs>
Ludziska, witam w najbardziej czadowym, najbardziej pozaziemskim miejscu na świecie! W strefie 52!
52? Gadżety związane z UFO są w strefie 51.
Kasa się skończyła i mamy się ganiać w starych dekoracjach?
Nie, to naprawdę strefa 52. A strefa 51 jest tam. Na razie jesteśmy bezpieczni. No, może poza Duncanem.
Duncan!
Dzięki za laser, pułkowniku. Dobrze mieć znajomości w strefie 51.
Podrywa Tylera? Wiedziałem, że mnie nienawidzi, ale żeby aż do tego stopnia? Rany!
Uwaga, kosmiczni adepci! Strefa 51 to najlepiej strzeżona baza wojskowa na świecie. Właśnie dlatego dzisiejsze wyzwanie będzie takie zabawne. Dla mnie. Po pierwsze, przedostaniecie się do strefy 51, unikając postrzału, zagazowania i innych obrażeń. Terenu strzegą wojskowe siły specjalne, więc jeśli ktoś przypadkiem wyleci w powietrze, to jego rozrywkowa śmierć zostanie złożona na karb wypadku balonu meteorologicznego. Po drugie, każda drużyna musi znaleźć działające kosmiczne ustrojstwo w cieszącym się złą sławą magazynie Strefy 51. Jest tam mnóstwo rupieci kosmitów. Ale wy musicie znaleźć coś, co działa. Tylko bądźcie ostrożni. Ten magazyn jest naszpikowany mnóstwem pułapek. Po trzecie, kosmiczne ustrojstwo należy przytargać do strefy 52 w nienaruszonym stanie. Jeszcze jedno ostrzeżenie. Pod żadnym pozorem nie możecie dać się schwytać. Krąży masa plotek, jakoby jeńcom kasowano pamięć i przenoszono do kolonii kosmitów, gdzie stają się niewolnikami lub żarciem. Macie czas do świtu. Ruchy!
Dobra, rozdzielmy się i poszukajmy wejścia. Owen idzie ze mną.
Ty i Courtney, ha? Widać, że laska na ciebie leci.
Leci? Na mnie? Miodzio! Ale nie, nie zrobię tego mojej Lindsay.
Chłopaki, musicie to zobaczyć!
Kurczę! Spokojnie można przejść.
Wracam do samolotu! Słuchajcie, mam super plan.
Mnie to przypomina ogródki działkowe. Cody, zabierz te wilgotne łapy z mojej nogi!
Nie dotykam twojej nogi.
Od kiedy to jaszczurki latają?
Nie ważcie się drgnąć. Jesteśmy na polu minowym.
No to prowadź, nowa Heather.
Nowa Heather?
Pamiętajcie, rzucamy kamień i biegniemy w przeciwnym kierunku. Teraz! Teraz! Owen, ruszaj!
Gdzie jest Owen?
Hej, jak się tam dostaliście? Ojej! Au!
Owen!
Nie, nie, nie musisz się...
O, w parzy! O, to się jara! O, w parzy! O, o! Au, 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 u, au!
Ale dałeś czadu, Tyler!
I co teraz zrobimy?
Może sprawisz mi przyjemność i trochę się rozerwiesz?
Marnujemy czas! Wykombinujcie coś!
A, błagam, tylko nie to.
Spoko, dam ci wolny wybór. Co byś wolała zrobić? Zaśpiewać? Czy stepować na polu minowym? O, ho, ho, dobra, spadam.
Kradnie chłopców, choć jest kumpelą mą. Już czas tę przyjaźń skończyć, upokorzyć ją. Nie będę za nią wcale tęsknić, bo dostanie to, co należy się jej, choćby to była ostatnia w życiu rzecz.
Kradnie chłopców, Tak jest, tak jest,
Tak jest, tak jest. Wróćmy do tej chwili, kiedy Duncan w worku jest.
Wy wszystkie w śmiech na kole tortur, widząc mnie.
Chciałaś mnie rozśmieszać i ukraść mi faceta. Chciałaś też.
Ba, to takie oczywiste.
Kradnie chłopców,
Nie jesteś nową siostrą, ale ropiejącą, wstrętną krostą.
Kradnie chłopców,
Dostanie to, co należy się jej, choćby to była ostatnia w życiu rzecz.
Znalazłeś drogę i poświęciłeś dla nas swoje cukierki.
Przestań mu słodzić i biegnij!
Pokonaliśmy drużynę, Chris jest naprawdę bardzo, bardzo słodki.
Jesteś pewna, Bladolica?
Czy ci niedoświadczeni łowcy kosmitów będą w stanie opuścić tajemniczy magazyn o własnych siłach? No i gdzie jest Owen? Po przerwie powrócimy do totalnej porażki w trasie! A to boli! Ała!
Porwali Owena i ukryli gdzieś tutaj.
O nie! Mój ty biedaku! Może chcesz o tym pogadać gdzieś na uboczu?
Witam w magazynie Strefy 51. Polowanie na działające kosmiczne ustrojstwo będzie niczym szukanie igły w stogu siana. Stogu siana z systemem bezpieczeństwa, który uruchomiłem, włamując się do tego palmtopa. Ojej!
Super! Znowu jakiś rupieć! Ugh, nie mogli poprzyklejać etykietek?
Alarm intruz inicjuje procedury eliminacji. Au, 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 au.
Strasznie mnie wkurza. Ale pomoże mi pozbyć się Gwen.
A, nie mogłaś się pośpieszyć! Cała jestem w kosmicznych glutach! Dobrze, że tego nie uszkodziłaś.
O nie! O, trzeba szukać dalej.
Ty specjalnie chcesz przegrać?
Co? Weź przestań.
E? Przejrzałem was! Chcecie mnie utuczyć i nakarmić mną swój kosmiczny pomiot! E? Prawda?
Inicjuję protokół G7851. Duży.
O nie! Wykasowywanie pamięci! Zostawcie mi choć jedno wspomnienie, proszę! I niech to będą nachos! Z sosem jalapenos!
To głos Owena! Owen! Uratujemy cię, stary! Nie! Zostawimy cię tu samego!
Tyler, chodź! Musimy znaleźć to ustrojstwo! Nie licz na to, że spadnie nam z nieba. O, a to ci dopiero. Super. Ciekawe, czy działa.
O, kosmici! Nie róbcie mi krzywdy!
Au, au, o, waży! O, au, o, au!
Duncan, chciałam...
O, cześć. Ty mów pierwsza.
Dobra. Nie żałuję pocałunku. Chociaż teraz moja drużyna nazywa mnie nową Heather. Nawet Heather. Ale widzę, że te śmieszne podchody Courtney sprawiają ci przykrość, więc jeśli zmieniłeś zdanie co do nas, to mam mi zamknąć usta?
No, nie zupełnie.
Zostawmy sprawy swojemu biegowi. Bez napinki, planowania i przytulania. Zgoda?
No i właśnie dlatego tak cię lubię.
<laughs> Nie daj się wyeliminować!
I wzajemnie!
O Rajusiu, o Rajusiu, dwóch Kodich! Gubię się i cieszę! A teraz nie wiem, co czuję.
Złaź z mojej twarzy!
A to co, podwójna randka? Słuchaj, koleś, daj słowo, że na mnie nie zagłosujesz, to uratuję ci tyłek. Świetnie, dobra. Najpierw pan Papla.
Ale ochyda! Czy ty nie przeginasz, stary? Owen!
Co? O nie! Kosmici wykasowali mi pamięć i pomalowali mi włosy!
Twarz zresztą też.
Aaaa!
Wielkie dzięki, pułkowniku! Już rozumiem, dlaczego rekrutów goli się na zapałkę.
Przecież nie mogli wymazać ci pamięci, Owen.
Jak nie, jak tak, Tyler? Nawet nie pamiętam twojego imienia!
Mógłby ktoś pomóc?
Ani imienia Duncana, ani Alejandro, ani Chrisa, ani reszty zawodników. Zapomniałem o piwniczce serów i w ogóle o wszystkim. Nie, nie, zaraz, chwileczkę, nic mi chyba nie jest. Co tam u ciebie, Al? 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 Al?
3, 2, 1 i... Zemsta!
Na mecz mnie już zabierzcie, tam zabierzcie, gdzie tłum. Kupcie mi ziemnych orzeszków ciut. Mam to gdzieś, czy powrócę znów tu.
Ale numer! Alejandro jednak wymiata.
Szybciej! Zaczyna się wkurzać!
Sprawne kosmiczne ustrojstwo raz. Grzejcie nam miejsca w pierwszej klasie.
Na mecz mnie już zabierzcie.
3, 2, 1 i budzisz się.
A? Wygraliśmy!
Super. Trzeba go będzie targać.
Ja się zajmuję kosmitą!
A, no.
Chodu! Vamos!
Alejandro? Czy to ty? Proszę, proszę, co my tu mamy?
Mówcie, znaleźliście coś?
Ja znalazłem miedziaka.
Znaczy nic nie mamy.
To się fatalnie składa.
Patrzcie! Mam tu kosmiczne ustrojstwo w świetnym stanie! Tada!
Fochy zostawcie na później. Idziemy!
Pachnie jakoś tak karmelowo.
Wyciągać nogi! Nareszcie udowodnimy wszystkim, że nie jesteśmy ofiarami. Od zwycięstwa dzieli nas kilka kroków. Dlaczego fioletowy klopsik gra na pianinie?
Pozaziemska forma życia? Robi wrażenie. Szkoda, że nie dotarła w całości.
Co?
O! Wyprzedzili nas?
Ups.
I Amazonki znów wygrywają!
Też chcę wykopać Gwen, ale myśl strategicznie. Przede wszystkim musimy pokonać chłopaków. Halo? Ty mnie w ogóle słuchasz?
Chcę wykończyć gotkę, chcę wykończyć gotkę, chcę wykończyć gotkę!
Izzy, masz godną następczynię.
Uwaga, zawodnicy i ponura gotko! Za chwilę ktoś wyleci z samolotu! Drużyno Chris jest bardzo, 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 bardzo słodki. Zawiedliście na całej linii. Owen marnował czas u fryzjera. Nieładnie. Duncan knuł zamiast pomagać kolegom z drużyny. To błąd. Tyler?
Powiedzcie wreszcie, że Duncan wylatuje!
Nie, Tyler. Ty wylatujesz.
Co?
Co? Pozbywacie się Tylera, a nie Duncana? Och, całkiem was pogięło?
Zagłosujemy jeszcze raz?
Dość tego! Nie będę już grzeczną panienką! Ktoś za to zapłaci! Chyba wiecie, kogo mam na myśli, prawda? Zemszczę się na was!
Na mecz mnie już zabierzcie.
Czy Courtney naprawdę będzie się mściła?
Tam zabierzcie gdzie tłum.
Dowiecie się niedługo. Oglądajcie totalną porażkę w trasie!
Kupcie mi ziemnych orzeszków ciut. Mam to gdzieś, czy powrócę znów tu.